Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky.
Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym klipie. Dzisiaj rano odpalam kompa, a tutaj mega reklama operatora VPN. Irytująca, od razu ją wyłączyłem. Z ciekawości sobie sprawdziłem jeszcze lokalizację jakichś randomowych operatorów VPN. No i są przedziwne. Jakieś kraje trzeciego świata, ogólnie nie polecam. No bo sami zobaczcie, wykupujecie taką usługę, żeby czuć się bezpiecznie. Jaką macie gwarancję, że ktoś was z drugiej strony nie podgląda? Przecież instalujecie Wiresharka i wszystko widzicie. Nawet jeżeli połączenia są szyfrowane, na pewno mają jakiś soft do tego. Ja VPN-om nie ufam. Dlatego na dzisiejszym filmie Wam pokażę, jak postawić swój własny VPN w domu. Proste. Przede wszystkim musicie się zastanowić, po co Wam VPN. Powiem Wam, po co ja go używam. Większość ludzi używa go, żeby ukrywać to, co robią. No, tak podejrzewam. Ja VPN-a używam z zupełnie innych powodów. Głównie dlatego, żeby na przykład mieć dostęp do swoich zasobów w swoim domu. Czyli na przykład mam klienta VPN zainstalowanego na smartfonie, jestem gdzieś 400 km od domu, łączę się ze swoim serwerem VPN w domu i mam dostęp na przykład do swojego serwera FTP, do Samby, do serwera z moimi plikami z GoPro. No i to jest prawidłowe zastosowanie. Drugi powód korzystania z VPN-a to jest korzystanie z internetu w różnych hotspotach. Idziecie do jakiejś kawiarenki, nie wiem, do jakiejś restauracji, jest tam hotspot. Łączycie się, wpisujecie hasło do, nie wiem, O2, do jakiejś randomowej poczty, do banku i skąd wiecie, czy ta osoba, która jest operatorem tego hotspota, jakoś tego nie zapisuje. No, ryzyko na pewno większe niż przy VPN-ie od operatora. No i dobra, a więc zainstalujemy sobie takiego VPN-a w domu jako serwer i tutaj od razu mówię, trzeba coś mieć. To nie jest tak, że na każdym sprzęcie, na każdym internecie to zrobicie. Trzeba coś jeszcze do tego mieć. A więc tak, po pierwsze, adres IP. Musicie mieć publiczny adres IP. Druga sprawa, musicie wiedzieć, czy ten adres jest przydzielany Wam dynamicznie, czy jest przydzielany na stałe, po MAC adresie na przykład. Jeżeli jest przydzielany dynamicznie, to pół biedy. Dynamicznie, czyli po każdym resecie waszego sprzętu, to znaczy sprzętu operatorskiego, nie wiem jak tam macie, jeżeli macie modem czy jakiś PON od operatora, jak go wyłączycie z prądu, to zawsze będzie ten adres inny, no przynajmniej powinien być. To wtedy macie adres przydzielany dynamicznie. No wtedy jest troszkę gorzej, bo musicie skorzystać z dynamicznych DNS-ów, żeby takiego VPN-a skonfigurować. To jest to troszkę trudniejsze, ale jest to też oczywiście możliwe. Druga sytuacja, jeżeli macie publiczny adres IP, ale stały, który się nigdy nie zmienia, zawsze jest po MAC adresie rozpoznawane urządzenie, Wtedy jesteście w lepszej sytuacji, bo wystarczy tylko skonfigurować serwer VPN, z którym się łączycie. Nie ma żadnego problemu. Najgorzej, jeżeli macie prywatny adres IP, czyli wasz operator ma na przykład jeden adres publiczny IP i rozdziela go na przykład na 100 osób. No to wtedy najprawdopodobniej będziecie mieli wszystkie porty poblokowane. No jesteście w czarnej. Serwera VPN nie zainstalujecie też bez sprzętu. Możecie użyć do tego celu jakiegoś laptopa. Możecie do tego użyć na przykład Raspberry Pi. Może być nawet router z VPN-em. Są routery z VPN-ami, na przykład o taki TP-LINK Archer AX55 Pro. On ma wbudowany serwer VPN. Większość routerów, które mam w domu, posiada tylko klienta VPN, czyli możecie się nimi łączyć jako klient, ale niektóre modele mają też serwer, co jest bardzo przydatne. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że taki serwer też możecie mieć na przykład w oprogramowaniu typu DDWRT lub OpenWRT. Wydaje mi się, że też to tam jest dostępne. Oczywiście, żeby taki serwer Wam działał, ten router musi być dosyć wydajny. Dobra, przystępujemy do zabawy. Zainstalujemy sobie serwer VPN, połączymy się smartfonem i zobaczycie, jak to fajnie śmiga. Także zapraszam na film. Dobra, jak już się zalogujecie na swój router, to musicie wejść w opcje zaawansowane. I tutaj w opcjach zaawansowanych będzie coś takiego jak klient lub serwer VPN. Oczywiście, jeżeli chcecie postawić serwer VPN-owy, to klikamy na serwer VPN. Na routerku od TP-Linka Archer AX55 Pro mamy do wyboru kilka protokołów. Jest OpenVPN, PPTP, L2TP, IPsec, WireGuard. Ja sobie wybiorę protokół, który najbardziej lubię, jest to OpenVPN. Jest on najprostszy, najmniej roboty jest z nim. I co dalej? Klikamy tutaj przy OpenVPN włącz. Tutaj sobie możecie wpisać podsieć VPN, jaką chcecie mieć adresację lokalną dla waszego urządzenia, które będzie się łączyć z VPN-em. I ustawiamy dostęp dla klientów VPN-a, czy mają mieć dostęp do sieci domowej tylko, czy też do internetu przez tego VPN-a. Oczywiście ja do internetu też chcę mieć dostęp, bo czasami, jak na przykład jestem za granicą, jest to bardzo wygodne. I ostatnia rzecz, którą trzeba tutaj zrobić, to wygenerować certyfikat. Zalecam tutaj przy wyborze typu usługi korzystać z protokołu TCP. Nie wykorzystujemy UDP, będzie to bardzo wolno chodzić, dosyć awaryjne jest to. Tylko TCP, czyli TCP. Klikamy generuj.
Troszkę potrwa generowanie certyfikatu. I co dalej? Jak już wygenerujecie sobie tutaj certyfikat, musicie ten certyfikat wysłać do urządzenia, które będzie się łączyć z VPN. Do innego laptopa, możecie to na maila wysłać, na WhatsAppa i odebrać jakimś softem, który obsługuje OpenVPN. My to zrobimy na smartfonie. Także to nam się wygeneruje. Klikniemy tu tylko zapisz jeszcze na dole po prawej i klikniemy jeszcze eksportuj. Wygenerowany certyfikat, klikamy zapisz i klikamy eksportuj. Jak widać, OpenVPN mamy już tutaj wygenerowany po prawej stronie. To jest OpenVPN config.ovpn. Teraz ten plik sobie muszę przesłać na smartfona. Prześlę go oczywiście za pomocą WhatsAppa, może być mail, obojętne co. Także ja już mam go wgranego w smartfona, nie będę pokazywał, jak się go przesyła, no chyba każdy to wie. Przechodzę do smartfona i uruchamiamy tam aplikację do OpenVPN-a. No dobra, zaczynamy zabawę. Teraz ja sobie odbiorę plik, który mnie interesuje do obsługi VPN-a. Odbiorę go sobie przez oprogramowanie WhatsApp. Plik już mam tutaj wrzucony. Pobieramy i otwieramy ten plik za pomocą programu OpenVPN Connector. On nas się tutaj oczywiście zapyta, czy otworzyć ten plik. Klikamy OK. Klikamy Connect. No i w tej chwili mamy naszego klienta mamy w tej chwili połączonego z serwerem VPN. Oczywiście tutaj uzyskaliśmy adresację prywatną 10.8.0.6, a nasz publiczny adres jest, jak widać, 78.11.18.6, czyli z naszego internetu kablowego z domu. Co zresztą mogę Wam udowodnić, wystarczy, że sobie teraz wejdę na przykład w speed testa jakiegoś. Speed test nam też chyba powinien to pokazać. Zobaczmy. Tam też pokazuje adres IP. Ja sobie teraz mierzę internet, prędkość internetu po LTE. A tak naprawdę mamy adres IP z naszego internetu kablowego z domu, z Neti. No i mierzymy sobie internet. Zobaczymy przy okazji, jak ten OpenVPN sobie radzi. I muszę przyznać, że jak na internet w mieście LTE to jest całkiem przyzwoicie. 15 mega, myślę, że spokojnie nam to wystarczy do korzystania z sieci. Dobra, mam nadzieję, że ten filmik się podobał. Oczywiście tutaj dzięki temu połączeniu VPN macie też dostęp do na przykład swojego serwera Jellyfin, do swojego serwera FTP w domu. Wszystko lokalnie. Także do następnego filmu. Cześć!